Zwolnienia z WF-u to podobno prawdziwa plaga wśród dzieci i młodzieży. Dziś pokażę Ci, drogi rodzicu, bo to głównie jest odcinek dla Ciebie, że jest jeden sport, który sprawi, że Twoje dziecko zapomni o lewych zwolnieniach i stanie się prawdziwym sportowcem. A ten sport to oczywiście baseball. Dziś 10 powodów, dla których warto, żeby Twoje dziecko zainteresowało się tym właśnie sportem, oczywiście z korzyścią dla Ciebie, drogi rodzicu. Zapraszam. Powód numer 1. W baseballu nie ma gwiazdorzenia. Sam bez drużyny nic nie zrobisz. To jest jednak gra zespołowa. Gra zespołowa, komunikacja, nauka pewnych schematów, asekuracja kolegów z boiska. Jest to absolutnie niezbędne, żeby wykonywać udane akcje w obronie i ataku. Tylko wypada jeszcze poznać zasady gry, ale spokojnie, kiedyś się nauczą.
Go, Betsy, go, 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 go! No, no, no!
Powód numer 2. Wszechstronność i koordynacja. Pokaż mi drugi taki sport, gdzie dziecko może pobiegać, może odbijać piłkę za pomocą metalowego kija, gdzie można porzucać piłkę i połapać. Jest wiele elementów, które trzeba dopracować, a to czyni z dziecka bardzo wszechstronnego sportowca. Poza tym skupienie. Trafienie piłki to bardzo trudna rzecz. Podczas zamachu kijem trzeba cały czas być skupionym na piłce, a nie jest to takie proste. Jest takie hasło keep your eye on the ball. Oczywiście chodzi o ciągłe śledzenie piłki, ale dosłownie można to przetłumaczyć jako trzymać oko na piłce. Niektórzy rozumieją to jednak zbyt dosłownie.
On the ball, yep, go.
Powód numer 3. Koncentracja i cierpliwość. Mówiłem, że baseball to gra zespołowa. Kiedy jednak twoje dziecko podchodzi do odbijania, to nagle ten sport staje się mocno indywidualny. Albo pałkarz, albo miotacz, albo stojak do odbijania. Mówiłem już o trudności odbijania, ciągłe śledzenie piłki to jest jedna sprawa. Do tego dochodzi timing, czyli wyczucie czasu. W którym momencie odbić piłkę, aby ta jak najdalej leciała? Którą częścią kija odbić? Kiedy piłka leci w strefę, a kiedy nie? Sama siła tu nie wystarczy, jeżeli pałkarz ma problemy z koncentracją, z cierpliwością, z prawidłową oceną lotu piłki, no to żaden z niego pałkarz. Koncentracja i cierpliwość. Powód numer 4. Zasady gry. Tak, są one skomplikowane, zwłaszcza w kraju, gdzie baseball jest absolutnie egzotyczny, ale ma to też swoje dobre strony. No bo jaki to problem powiedzieć dziecku, żeby przebiegło od punktu A do punktu B? Ale sprawić, żeby poznało zasady baseballu? Murowany szacunek w całej klasie. Powód numer 5. Respekt i szacunek. Każdy zdaje sobie sprawę z tego, że baseball jest to trudna gra, nie oszukujmy się. Czasami bywa też bolesna. I mimo boiskowych starć, wszyscy tworzymy jedną wielką baseballową rodzinę.
So this is really cool because as a pitcher, Bubs looks shaken up right now because of what he did. And look at Zay Jarvis. This is such great sportsmanship. He wants him to know that it's okay, that he'll be fine.
Powód numer 6. Baseball można trenować wszędzie. W domu bywa to niebezpieczne, choć da się zrobić. Oczywiście najlepiej wyjść na zewnątrz, choć tam też może być niebezpiecznie. Można trenować samemu. Można trenować z psem. I oczywiście można, i to jest powód numer 7, można trenować z rodzicami. Baseball jest to świetny sposób na rodzinne spędzanie czasu. Trening z tatą. Trening z mamą. No a później oczywiście mecze i wielka, wielka duma rodzica. Powód numer 8. Muzyka. Stop. Nie powinienem tego mówić, ale powiem. W tajemnicy. Baseball w Polsce jest super niszowy. Znaczy to tyle, że konkurencja nie jest duża. Jeżeli twoje dziecko będzie systematycznie trenować, to jest naprawdę gigantyczna szansa, że wkrótce zostanie reprezentantem Polski. Muzyka. Tak, to prawda, szanse są olbrzymie. A korzyści? No, oczywiście duma, w końcu reprezentacja Polski. A druga sprawa to międzynarodowe mecze, wyjazdy za granicę. Możliwość poznania innych krajów, innych kultur, innych ludzi, nauka języka obcego. A wystarczy, żeby twoje dziecko złapało bejsbolowego bakcyla. I jest jeszcze jedna korzyść. Przy wigilijnym stole możesz powiedzieć, drogi rodzicu, na przykład nielubianej ciotce, mój syn jest reprezentantem Polski. Warto czekać na tą wigilię. Powód numer 9. W baseballu nie ma pieniędzy. Jeżeli myślisz, że twoje dziecko będzie zarabiać tyle co Lewandowski i utrzyma cię na starość, no to sorry, ale tak nie będzie. W baseballu nie było i nie będzie pieniędzy, ale jest tego dobra strona. Trenerzy, którzy wezmą pod opiekę twoje dziecko, to prawdziwi pasjonaci tej dyscypliny. Nie będą je traktować jak maszynkę do zarabiania pieniędzy, bo pieniędzy tutaj nie ma, a będą starać się zarazić je swoją pasją i miłością do tego sportu. I powód numer 10. Baseball to przede wszystkim świetna zabawa. Pokaż mi dziecko, które nie chciałoby pouderzać metalową pałą, dziecko, które nie chciałoby się trochę pobrudzić. W baseballu można to robić absolutnie bezkarnie i nawet jest to wskazane. Jeżeli twoje dziecko ma skłonność do demolki, a chyba każde ma, to baseball może okazać się twoim wybawieniem. Mam nadzieję, że przekonałem cię do wspaniałości tego sportu, a jeżeli oglądają ten materiał osoby, które są związane z jakimś klubem, który posiada sekcje dziecięce, to dajcie koniecznie znać w komentarzu. Tylko proszę was, nie podawajcie linków, bo YouTube ma tendencję do kasowania linków, więc po prostu napiszcie, co rodzic powinien wpisać w Google'ach, żeby znaleźć wasz klub. A ja życzę wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce. Na razie.